No więc biorę się za wiercenie puszeczek. Cześć, witam Was serdecznie na naszej budowie. Dzisiaj pokażę Wam, co się u nas zmieniło i jak biorę się za pierwsze etapy elektryki. Także zostańcie do końca. No dobra, e, ściany działowe mamy postawione, e, zapianowane pomiędzy stropem a działówkami pianą wysokoelastyczną, tak aby e, pod naprężeniem stropu ściany nam nie pękały. Nie warto tego robić na sztywno, dobrze to wypianować. A tak właśnie wygląda ta piana. Elastyczna, akustyczna. Full opcja. dwadzieścia pięć złotych na portalu A. Wykonawca wywiercił nam również otwór już w stropie. Niestety ten anemostat będę musiał przesunąć w inne miejsce. Nie można było tutaj znaleźć lepszego rozwiązania, jeżeli chodzi o ten otwór w stropie, bo musi to być w takim przedsionku, gdzie będzie szafa. Musieliśmy zostawić tu miejsce na szafę, żeby można było ją otwierać i żeby można było swobodnie te schody na strych otworzyć. A musieliśmy też przyjąć, że to wejście musi być w jakiejś wysokości, żeby dało radę tam się po prostu na tą górę skrobać. No ale o tym to tak tylko króciutko. Teraz pokażę Wam, za co ja się dziś biorę. Jak widzicie, zamówiłem sobie puszki Puffballa za poradą elektryka. To są osiemdziesiątki, e, głębokie puszki. One są fajne, bo można je składać. Za chwilę Wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. E, no i elektronarzędzia z wiertnicą. Będziemy sobie e, wiercili pod puszki. No i zaraz Wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Jeżeli chodzi o te puszki, to jak chcemy jedną, wiercimy pod jedną. Jak chcemy zamontować podwójne puszki, to wiercimy pod dwie. Jak chcemy dalej poszerzać, to wiercimy pod trzy i składamy w trzy puszki razem. One są fajne, bo są e, dużo sztywniejsze niż te takie składane jedna w drugą tak bokiem. Nie robi się taki banan. E, naprawdę dobrze to się trzyma. E, no ja dzisiaj sobie zacznę wiercić pod pierwsze punkty elektryczne, które sobie ustaliłem z żoną. Także pokażę Wam, jak to mniej więcej idzie, jak to się robi. No to zaczynamy. No i zapomniałbym, nie pochwaliłem Wam się drzwiami, które zrobiłem do naszego domu. Kosztowały wkręty plus ten skobel, czyli jakieś trzydzieści złotych plus e, drewno z szalunków, które mi zostało. No i pół soboty poprzedniej. No ale wracamy do puszek. Tu jeszcze Wam pokażę od środka. Takie prowizoryczne drzwi, żeby e, nikt nam się nie wdrapał, jak już wstawimy okna, e, zanim zamówimy normalne drzwi, bo drzwi normalne zamówimy trochę później, żeby w trakcie prac budowlanych, remontowych no nie były one uszkodzone, nikt ich nie, obi-, nie poobijał, żeby nie trzeba było się martwić, jak je zabezpieczać, żeby nic się z nimi nie stało. Także bierzemy się do elektryki. No i całkiem sprawnie to poszło. Pierwsza puszka trochę za głęboko, może ją wywierciłem, bo ona i tak musi wystawać na grubość tynku. Tutaj trzeba będzie ją ustawić na kleju czy tynku, więc zobaczymy. Ale bardzo ładnie to się rozwierciło, pustak jakoś się nie, nie rozsypał. Także tak będziemy wiercić. Później trzeba będzie je poustawiać z dystansem. No i pierwsza zrobiona. Teraz jeszcze tylko ze sto albo i więcej. To teraz jeszcze pokażę Wam tylko patent, jak zrobić tak, żeby wiedzieć, jak głęboko wiercić, jak później ustawiać puszki. Wiercicie sobie w płycie, czy wycinacie otwór pod taką puszkę. Układacie Sorry, że tak, ale jedną ręką. No i wtedy wiecie, na jaką wysokość ustawić tą puszeczkę, na jaką głębokość. Oczywiście to jest bokiem. Ustawiacie puszkę i tak ją trzeba będzie potem obsadzić. Płyta ma mniej więcej dwanaście i pół milimetra grubości, więc jak zostawicie dwanaście i pół i nawet tego tynku dojdzie jeszcze ze trzy milimetry, to spokojnie się te puszki przykręci. Przy wierceniu tylko taka ważna rzecz, jak ustawiacie sobie wiertarkę, to tu macie udar, wiercenie z udarem i samo wiercenie. No i ważne, żeby było to ustawione na samo wiercenie, żeby tej koronki po prostu nie, nie rozwalić od wiercenia i będzie dobrze. Także pamiętajcie, tylko wiercenie. Dobra, ja się biorę za kolejne miejsca, sprawdzam, czy dobrze je wyznaczyłem i, i wiercę. No i teraz zobaczcie, te puszki łączone, które Wam pokazałem, to jest ich największy plus. Na razie mamy ustawione, e, że mają być tu cztery. Zastanawiamy się, czy będzie piąta. Jak stwierdzimy, że będzie piąta, no to jeszcze zanim to obsadzę, e, rozwiercę kolejny otwór, dołożę kolejną puszkę i będziemy mieli pięć wejść. E, całkiem nieźle to idzie e, w tej ceramice. Trochę trzeba podkuć, jak trafimy na e, więcej zaprawy betonowej, ale tak to całkiem w porządku. No to lecimy dalej.
Słuchajcie, naprawdę całkiem nieźle to idzie. To nie jest jakaś wybitna otwornica, ale rzeczy, które zdążyłem zauważyć, te ząbki dużo pomagają. No i jedna z najważniejszych rzeczy to ten otwór taki pilotażowy, który pozwala nam ustawić sobie dokładnie, w którym miejscu chcemy wiercić tą puszkę. I możemy sobie przez, przez to oczko tutaj podejrzeć dokładnie, gdzie to wiertło idzie. Także rozwiercamy, ono wystaje poza koronkę, więc spokojnie tutaj yy, później ta koronka idzie tak, jak to wiertło wyznaczyło ten otwór. Ja za tą otwornicę dałem jakieś siedemdziesiąt złotych, były za sto, dwieście, trzysta. Spokojnie ta do ceramiki sobie daje radę, to jest osiemdziesiąt dwa milimetry. A puszka, puszka ma niby sześćdziesiąt osiem, ale tak naprawdę tutaj ten otwór zewnętrzny, gdzie będzie już obsadzona równo z murem, to jest około osiemdziesiąt, więc to bardzo fajnie pasuje. Tutaj trochę głębiej trzeba zrobić na przewody. Nie wiem, czy będę wprowadzał puszkę już tutaj razem z przewodem od tyłu, czy najpierw zagipsuję i zrobię na patencie wiercenia od góry. No ale zobaczymy, wiercę trochę więcej i tak to trzeba porządnie obsadzić. No i teraz pokażę Wam, jak po kilku godzinach jednego dnia i po kilku godzinach drugiego dnia wygląda sytuacja. Tu w tym pokoju jeszcze nic nie ruszyłem. Mamy tylko zaznaczone wysokości włączników i termostatu, chociaż zastanawiamy się, czy termostat robić nad włącznikiem, czy zrobić go obok. Także dajcie znać, co uważacie. E, tutaj mamy też dopiero po-, powyznaczane te, te gniazda. W małym pokoju też jeszcze nie zdążyłem nic robić.
E, tutaj zacząłem wiercić jeden otwór, jeżeli chodzi o kuchnię, ale tutaj na żelbecie, na betonie niestety już jest ciężko, trochę szkoda mi tej otwornicy. E, taką samą próbę podjąłem, podjąłem tutaj, ale widzę, że idzie to bardzo, bardzo mm, topornie. E, no i wyczerpuje mi za dużo baterii, żeby, żeby gdzieś teraz to kłuć. Będę musiał e, jakąś lepszą otwornicę do e, betonu, pewnie diamentową zakupić. E, no i wiercić razem z wodą, żeby można było się przewiercić, tym bardziej, że e, tutaj będzie sterowanie oświetlenia nad wyspą, w kuchni i tych punktów musimy zrobić minimum trzy albo i nawet cztery, więc tego wiercenia tu będzie i się zejdzie. Tutaj zrobiłem już otwory, jeżeli chodzi o wejście i główne sterowanie salonem. Tak samo mamy już cztery punkty, zastanawiamy się jeszcze jak z piątym, ale to wyjdzie w trakcie rozkładania kabli, jak zrobimy to z włącznikami. Wykułem sobie tutaj też już korytko, miejsce na korytko pod telewizor i na razie trzy gniazdka. Muszę sobie zastanowić dokładnie, ile będziemy potrzebować, ale myślę, że jeszcze dwa z prawej strony też zrobię, żeby było chociaż pięć sztuk. No bo jak sobie zaczniemy liczyć router, e, telewizor, e, jakieś głośniki, no to tych rzeczy się zbiera, więc gniazdek nigdy pewnie zbyt mało. Zrobiłem tutaj też również już e, wejście tutaj przy korytarzyku do, do, do podłączenia odkurzacza. Dwa punkty na oświetlenie nocne, jak będziemy tutaj spacerować. I zacząłem łazienkę. Gniazdko, dwa gniazda, które będą w szafce. Tu zrobiłem już wyjście, puszka będzie dużo bardziej wystawała, bo musi przyjść na to jeszcze tynk i płyta meblowa. Chyba że nie będziemy tu robić tynku, zobaczymy. Więc tutaj będzie z szafki będą dwa włączniki do podłączenia szczoteczki do zębów czy, czy tego typu rzeczy. No i jedno gniazdko, włącznik do L E D ów i do kinkietu, który będzie nad lustrem. Dodatkowe gniazdko tutaj do koło wanny. Pewnie jakiś trzeba będzie zrobić anty, w, tak żeby, żeby po prostu nie, nie, nie zachlapać go i, i będzie prawdopodobnie tam grzejnik, dlatego takie gniazdko jest nam potrzebne przy wannie. Włącznik światła w sypialni, termostat, dwa gniazdka do telewizora lub jakiegoś, jakiejś lampki na, na szafeczce, otwory do Otwory do włączania światła i ładowania telefonów nad łóżkiem i do kinkietów, które będą nad łóżkiem. Dajcie znać, czy jak robicie kinkiety, to robicie puszki, czy tylko wyprowadzacie sam kabel z jakimś tam zapasem pod ten kinkiet, bo nie jestem pewny jeszcze, jak to zrobić. Włącznik światła do garderoby plus podłączenie tutaj prądu w razie gdyby trzeba było jakiś odkurzacz ładować, czy, czy tego typu rzeczy. No i tutaj w pralni jeszcze nie za dużo. Jak widzicie, schodzi się z tym dość sporo czasu, więc po kilka godzin dziennie będę sobie rzeźbił. Tylko muszę tu załatwić jeszcze te otwornice do betonu. Tutaj sobie wstępnie zaznaczyłem kinkiety na wysokości metr osiemdziesiąt jeden drugi, bo my nie będziemy mieli szafek górnych, tylko właśnie takie, taką półeczkę z oświetleniem. I tutaj w tym miejscu również jakiś kinkiecik. Jeśli macie jakieś rady, co z elektryki warto zrobić, czego nie warto, co się sprawdza albo gdzie zrobiliście za mało włączników lub wejść do ładowania, dajcie znać, ponieważ robimy to wszystko na bieżąco. To jest żywy organizm. Eee, wiercimy i od razu zastanawiamy się, co jeszcze możemy tu zrobić. Także to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć i do zobaczenia.